Dzień dobry, dzień dobry. Półtora godziny do wschodu słońca, więc mogę śmiało powiedzieć, że dzień dobry. <laughs> No i co? Dzisiaj chyba naprawdę ostatnia taka wakacyjna wyprawa w tym roku. Dzisiaj tym razem do Gdańska. Jedziemy pociągiem i od Gdańska robimy pętlę między właśnie Gdańskiem, Władysławowem i znowu powrotem do Gdańska. Pętla będzie liczyć w zależności od wariantu, bo od stu sześćdziesięciu do dwustu z hakiem, a zależy będzie od jakże bardzo ważnego czynnika S A C i też siły. To się zgadać Danielem, który pewnie za chwilę albo podjedzie, albo już pewnie czeka na dworcu. No dosłownie osiemnaście minut będziemy mieli odjazd. Plan na dzisiaj jest cieszyć się jazdą. Ma być podobno bardzo ciepło. Rewelacyjnie na koniec, e, na koniec lata, bo dzisiaj jakby nie patrzeć, mamy dwudziestego pierwszego września, a jutro się zacznie, czy pojutrze się zacznie kalendarzowa jesień. A więc dzisiaj ma być naprawdę cudownie. Więc dzisiaj to trzeba wykorzystać. <laughs> I mamy do Poznania Głównego i do Gdyni Głównej. Up. No i któż to idzie? <laughs> Siema. I zaczynamy oto przygodę. Ja naprawdę się czuję przy tobie, a kurde, naprawdę na bikepacking na trzy dni jechał. <laughs> Ale praktycznie wszystko zabrałem jak... O! To się wydaje być potrzebne, no co? Kurtka, nie kurtka? No i co? O, cholera. Ślepa uliczka, ale musimy dojechać jakoś do... W każdym razie zaczynamy jazdę. Dzisiaj. I co? Lecimy.
Co tu cię... Czekaj. A. Dobrze jedziemy czy nie jedziemy?
Tak, dobrze, no.
To mi wskazuje, że tutaj mam zjechać, cofnąć. No ale jedziemy, musimy jechać tam dalej.
No początek i koniec mamy, tam rozwidlenie jest takie.
No, no. No to prowadź, prowadź. No tutaj. No i tak, kłopoty nawigacyjne. Ale nic, bardzo fajnie. Jedziemy ścieżką rowerową w stronę Trójmiejskiego Parku. Oj. Dołem pojedziemy, przebijamy się na drugą stronę i będzie. Gdańskie dróżki. Prosto, prosto, richtig. Trasę mamy na dwieście piętnaście kilometrów, ale przy dobrych wiatrach, jak tak sobie o karu naliczył, to o po osiemnastej powinniśmy wejść. No. No tutaj Gdańsk ma świetne drogi rowerowe.
W tym parku tak czmychnęliśmy. Tam taki fajny pałacyk tu.
Możemy się cofnąć.
Nie, nie no, zaraz.
No i jakby nie patrzeć, jesteśmy w Oliwskim Parku. Podjeżdżamy, podjeżdżamy pod góreczkę. Sporo rowerzystów pozdrawiający. No i pierwszy podjazd dnia dzisiejszego zaliczony. Niedaleko Pachołko. No. No ten kawałek był świetny. Kurde, kto to projektował? <laughs> No i pierwsze ujeby za nami. <laughs> O kurde. Koza, o, powiem tutaj, że jest, jest co robić, nie nudzi, nie ma nudy. Nie ma. Ale auta jeżdżą tędy, więc chyba cywilizacja jest tutaj. Uch. Ktoś mi mówi, że chyba będzie trzeba przyjeżdżać wiele razy do, do Gdańska na takie ekspaskady, wycieczki.
Tam. W lewo. I pod góreczkę. O, kocioł by! Ja pierdolę. Coś pięknego, takie morenowe, morenowe lacu. Piękna trasa. A gadam do kamery. <laughs> To się wytnie, to się kameruje. Nie, dobrze, pod góreczkę. Ła. Jeżeli ktoś nie ogląda Trójmiasta, to naprawdę gratuluję wam świetnych terenów. My z Płaskopolski to możemy pomarzyć. Nawet nie wiem, gdzie jestem, ale okej. Byle do przodu. No, jakie tu piękne szuterki, lasy. Pięknie są niektórzy tu mieszkają na tych Kaszubach. <laughs> Pozostajemy wciąż w klimatach Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. To jest chyba. Ojej. Górę górą. Aha, bo tu jest barierka. <laughs> O ma. Tu to... Co za piękny wjazd. <laughs> Piękna magia. Jak w górach normalnie. Uhu. Wow. Kościół. Uch. osiem procent nachylenia. Ale wąwądzik ładny. I pod góreczkę. Specjalne ujęcie number one. <laughs> Tu się jedzie. Jedzie i jedzie. Pięknie.
Nowe kwadraty zaliczone. Kolejne. Więc tak. Jesteśmy w Redzie, a właściwie na wylocie z Redy. Po prawej stronie jest Reda, po lewej Wejherowo. A my jedziemy pod górę. No, końcóweczka wygląda stromo dość. No. Musiało tu popadać albo wilgotno, bo jest pięknie ubity pioch. Piękna końcówka lata. Aj, aj, aj. Ła. Co tu się dzieje? Pam, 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 pam. Ua.
Tam się ciągną takie rury do góry.
No.
To jest prawdopodobnie, prawdopodobnie elektrownia wodna.
Tak, tak, tak. Czemu tędy?
Wracamy? Nie ma przejazdu.
No. Tak więc okolice jeziora Żarnowieckiego. Lecimy nad morze do Dębek. O kurde. O Jezu.
Zatkałem?
<laughs>
Dobra, dobra, tu na prawo.
O. Pierwszy długi postój za nami i teraz wymiana, uzupełnienie paliwa. Jesteśmy przy Żarnowcu. Jedziemy odcinkiem pod górkę. Pani mogłaby wolniej jechać, a nie? Powiedz, zobacz na tył. Jaki widok. To właśnie. Ale piękne widoki to. Jedziemy do Dębków. A właściwie to o, trochę popadało. Błotko. U. Jedziemy wzdłuż Piasnicy. To jest rzeka wpływająca do Bałtyku. Ale się zaraz okaże, że będzie trzeba cofkę zrobić. No to chwila prawdy.
No i dojechaliśmy do Dębek. Jest git. Tłum, tłum ludzi. No i jesteśmy w Dębkach, ujście rzeki Piasnica do morza. O dziwo, ciepło, gorąco wręcz. Na mostek na rzece Piasnica. Ujście rzeki. No wyjedziemy, tutaj tak R dziesięć pojedziemy, no spokojnie. Na pewno zupełnie inaczej to wygląda niż w województwie zachodniopomorskim. Karwieńskie błota, karwa, karwia, czy coś tam. O, tutaj trochę niespodzianek ujebu, <laughs> błoci. O! No na pewno damy radę. Tutaj dojeżdżamy do okolic Rozewia, Jastrzębiej Góry i mamy takie piękne to ścieżkę rowerową wzdłuż kanału. Jedziemy. My to nie będziemy schodzić na przylądek, więc... No i tyle, żegnamy się z Rozewia. Łapowo, albo Władysławowo. Swarzewo, taka Pucka. R dziesięć prowadzące Korek do Pucka. Helu. Puck przed nami, Zatoka Pucka oddali. O, takie rowery walczyłem. <laughs> Pozdrowienia dla jadących do domu. Nie zazdroszczę im.
Po wielu latach jestem tutaj ponownie w tym miejscu. <laughs> Takiego, o jak za zajebistego widoku przede mną. <laughs> Po tylu latach. <laughs> A pamiętam, jak tutaj przepychałem rower. Wjeżdżałem, przepychałem. Mamy piękny single track. A, otóż to. Końcówka będzie do przepychania na pewno. No mówię. Czyli wszystko przypomniałem sobie. <laughs> Tu było co, co wypychać rower do góry. Twarde jak skała normalnie. Atrakcji sporo. O! Powolutku, bo wylecisz. Tak, widać doskonale całą zatokę. Wow!
No mówiłem, to jest niesprawny.
<laughs> O cholera. Chyba bym się nie podbierał. Mamy piękną drogę do Mechelinek. Napierdalamy. Pojechaliśmy na koniec, drugi koniec.
Mylimy.
Dojeżdżamy do Gdyni. Mamy piękną drogę rowerową. Po naszej lewej stronie korek do Gdyni. Ach. Szybki wjazd do centrum. No i jesteśmy Gdynia, Orłowo. Na molo w Orłowie i wyjeżdżamy. Lecimy na Gdańsk. Uff.
No i tak to jest. W tym Sopocie. I jesteśmy w Gdańsku. Chyba prawdopodobnie w Jelitkowie. Jesteśmy na dworcu z powrotem. Uch. Pewnie byśmy zrobili więcej. No i dobra. No i podsumowując, no dotarliśmy, niecałe dwieście wyszło.
To tak.
Co może dokręcimy do dwustu?
Żeby Damian nie marudził.
Tak. Tak, to kręcimy jeszcze. Mamy czas.